O, to, o tak zajebiście stanąłeś. Tak pod światło.
Jak to walczymy o Alamein?
A jest Alex czy nie ma Alexa? Nie ma Alexa.
O, Kapidragon.
To jest mulciek tego. Mulciek tego. Dobra. E, klasa, e,
Dobra, już wystarczy.
Co?
taka, taka propozycja dla ciebie. To jest TeamSpeak. E, I se wejść na wizytorstwa, przejedź sobie mapę i opoznaj.
Dobra.
Ej, ej, ja też mam wbić na TeamSpeak? A sobie wbiję, sobie posłam.
A co klasa dowodzi?
No, bo nie ma Reja.
Klasa dowodzi, Reja nie ma.
Poczekaj.
Flaga.
Rej mister głos stracił.
A, serio klasa dowodzi?
Mm.
No, Rej głos stracił.
A, hmm.
Ej, bo na Hiszpanii też jest bitwa. Hmm.
Zostań u nas, jak już jesteś.
Zostań mnie nie wkurwiaj nawet. Ej, bo ej, to klasa, albo kto ma tam dostępny na ogólnym dałem streama, linka do TeamSpeaka, weź tam wydaj na wydaj.
Czyli tutaj jest T I R? A to pierdol, co on to w dupę.
Oj, nie na ten kanał, sorry.
Na piętnastkę.
Bez kitu, ja też ten medal powinienem być. Ja na screena, czekaj, to napiszę do Steve'oba.
Na piętnastki do atakersów. Przedostatni T S. Klasa.
Eee, za chwilę, bo już kod muszę wysłać.
To weźcie tam, wbij do niego tam.
Ale kod, kod jest o czterdzieści dla ogólnie.
Dobra.
To, to wbij tam do niego, tam pomóż Olek mu na podiumie, na klasie.
Spoko, no spokojnie.
Ja mogę polecić szantę, jak chcecie.
To weź tam ogarnijcie.
To już
A ile jest na ile bitwa? Ile na ile jest bitwa?
y, osiem dych na osiem dych, albo sto... osiem dych na osiem dych raczej. Bo więcej nie zrolujemy.
A, to dasz radę klasa?
Nie wiem.
Jak chcesz, to mogę streama wyłączyć, jakbyś się stresował.
Klasa se da radę. Klasa da radę. Mnie nie wkurzujcie.
Dobra, to jest border.
To weź, wybierz, wiesz co zrób, e, klasa, wiesz co zrób, jak będzie tam, e, jak będzie tam karabinersów, jak będzie tam naszych karabiniersów, tam jakoś tak pięciu, sześciu, o tam trzech, to weź tam e, wybierz ich wszystkich, żeby gardowali, preferowali gardowanie flagi.
Olek.
O Boże. Okej, dobra.
Na garda moment?
No?
Chodźmy na drogę, robimy garda moment.
Okej, gdzie? Okej. Okej, dobra, zapa...
To wyślij mi kodzik, ej, wyślij mi kodzik, bo ja mam live'a, kurwa.
Dobra, daj, daj mu ten kod, żebyś nie był.
Ej, no bo on w ogóle Wielka Brytania już w ogóle roluje, popatrzcie, mają osiemdziesiąt osób.
Bo oni o trzydzieści roleją, a my pilnujemy, a Gory to nasz pan i trzymamy się słowa Gorego.
No to wyślij mi kod.
A jak podpierdolę, Gory tam siedzi na jednym z weszatów, to wbiję i powiem mu.
Ja na przykład nie widzę, kto się na kanałach, mam to wyłączone.
Na jaki T S mówisz?
Przedostatni, piętnasty.
Przedostatni, piętnasty, no zobaczysz mnie i ten Olka.
O, widzę.
I do A K, od atakersów od razu. Aloszy.
Halo.
Dobra. Flagowy do mnie, kto chce być flagowym? No
Pewnie, że ja.
To daj, to ja mogę być, ja, ja mogę być, ja mogę być.
Karolusu, weź flagę.
Daj.
To daj, ja mogę być.
I ustaw się, ustaw się tutaj, gdzie skaczę.
Dobra.
Właśnie, kto jest flagowym, kto robi chanty?
Dobra. Pierwsza osoba tutaj staje. Pierwsza osoba z grenadierki.
Klasa.
No ja chcę czanty robić.
Tak, stańcie we mnie. Kon Teleport. Kak. Kak. Ber. Olek. Kucnij.
Gadasz na T S jak coś.
To.
No ty.
No ty.
Ruch. Już nie gadam. E, kolejna osoba. Tutaj. Filip.
Eee, Olek, weźcie to przemyślej.
E, dobra, Filip będzie. Co?
Jak on streamuje i widać kod.
Co, ale? Nie.
Widać kod. On
Gdzie widać to?
No to, to Turbix ma dostać, to Turbix zostanie w pierdziel.
streamuje.
Ale gdzie niby widać to?
Yy,
Gdzie?
Kod widać.
Gdzie?
E, na, na live'ie twoim.
Ale gdzie?
Dobra, i tak za, za minutę jest, więc wywalone.
Dobra, postój już tego.
Ale kto go ogląda w ogóle?
Ja to oglądałem.
Kucnąć.
A,
Tak, jest za minutę kod, więc spokojnie.
Ale ustaw się równo z nim.
A Reju gdzie?
Tak, tak masz stanąć, jak tu Turbisa, nie?
Klasa.
Co?
Reju gdzie?
Czy stoi równo?
Nie ma go. Właśnie jest taki pro... Właśnie jest, ja dowodzę dzisiaj tylko dlatego, że Reja nie ma. Dzisiaj normalnie, dzisiaj normalnie miał Reju dowodzić, ale po prostu yy, się troszkę rozchorował.
Dobra, post... Postój kot. No, wydzierał się, no niestety. No, no. Wejdę sobie. Kucnąć wszyscy, kucnąć. Oprócz flagi. Turbiś. Plecak załóż.
Ta, e, tak, plecaki mają tylko rezerwiści, przypominam. Kurwa,
Jest dobra.
Dobra, jest kod, jest kod.
miski, sorry. Ty debilu, ale Egipt to kraj jest. Nigdy się nie pisze bitwa pod Egiptem.
No właśnie.
Admian, ustaw się tak jak twoi koledzy.
Słyszałeś, żeby była bitwa pod Niemcami albo bitwa pod Rosją?
Tak jak, tak jak wczoraj, nie?
Mogłeś napisać bitwa pod, nie wiem, Nilem czy coś. No, kurwa.
Alat Main.
Czy chyba ostatnio to dałem nawet.
Bitwa...
Kurwa, ja to robiłem szybko, miałem tylko dwie minuty.
Al, albo bitwa w
Bitwa na tej.
To zmień nazwę na bitwa pod, nie wiem...
Egipcie.
Bitwa na egipskiej
Nie mogę.
Bitwa
górce i tyle.
Nie mogę
pod Kairem czy coś.
Bitwa pod piramidami.
zmienić, bo to jest live.
Albo bitwa w Egipcie.
Nie mogę zmienić, bo to jest live.
Bitwa pod górami. Ej, bitwa pod górami.
Nie mogę zmienić, bo to jest live.
No to wyłącz i włącz.
Nie, kurwa, nie odchyla się, nie chcę mi się znowu tego zostawić.
Bitwa na